O rany, ten czołg jest za OP, World of Tanks konsola. Siemanko, ten PZ 5x4 jest OP. Na top to jest po prostu masakra. Jak czołg med może mieć więcej HP niż Heavy Tanks i oczywiście jeszcze lepszego tarana. To jest OP, OP działo, OP taran. To masakruje lighty tego tieru i medy. Po prostu masakruje tarany. Choć w tej bitwie, jak zobaczycie, nie będzie za bardzo okazji na tarana, ale zobaczcie sami, co tu się wydarzyło. Gdyby ich team pojechał cały na środek, mogłaby być bitwa mego życia na Xboxie. Pewnie bym był pierwszym graczem, który by zrobił 15 killi na piątych tierach na konsoli. Nie wiem, czy ktoś ma takie osiągnięcie w historii WOTA. I jak już widać, już mam jednego killa. Wszyscy się ode mnie dingają, ja wyjeżdżam, strzelam i mamy oto drugiego killa. Proszę państwa, 2, 3, 0 i Strywek bot ma 3 kile. I jak się rozwinie dalej sytuacja? Popatrzmy dalej. Niestety ich team rozjechał się na boki. Proszę państwa, 4-0, 4 kile moje. Co tu się dzieje? Tu już rush, zdecydowanie 4-0. Jedziemy jolo i kolejny 5. Proszę państwa, 5 na 5. 6. Proszę państwa, 6 na 6. Tu niestety kolega Slojen mi zajebał jednego killa. Jest 7-0, 7 killi naszych. World of Tanks na wesoło. Po prostu ten czołg na piątych tierach jest boski. Boski. Tu mi kolega swój chciał zostawić killa, niestety ktoś mi go dobił. Nie zdążyłem dojechać. I chciałem pozdrowić Słoika i Slab Disco, czy jak tam masz ziomuś, bo zapomniałem twojej nazwy. Graliśmy wczoraj chwilę w Plutonie, na piątych tierach. To PZ jest OP, naprawdę, ten czołg jest za OP na piąte tiery. Jest masakrator. I BUM! Mamy dziadę. Tu sobie 3 razy nie trafiłem. Już bym miał kolejnego killa, ale po prostu no nie chciało wyjść.
Cel namierzony.
I no i kolejny strzał nietrafiony.
Weszło jak w masło.
No, w końcu coś weszło. Także pozdro ziomy jeszcze raz.
Wróg patrzy prosto na nas.
Muszę pograć kiedyś tym czołgiem trochę więcej, bo te 3 bitwy tylko zagrałem. W sumie mam chyba 10, ale moim zdaniem ten czołg jest OP. Z tego co Słoik nim też nieraz wyrabia na topku. Kolejny kill. Jest już 8 killi. Niestety na tym się przygoda skończy. A mogło być tak pięknie. Gdyby team był bardziej zwarty w kupie na środku mapy, gdzie tu przeważnie większość teamu jedzie na środek, mógł być epic, epic killowy. Ale tak nie jest, nie ma tragedii. Jest dobrze. Także jest top, top. Tak jak to powinni zrobić boty na topie. Nie wiem po co dodałem, jak tam była cała bitwa nagrana drugi raz, to samo. No ale X300 600, nie? Noob to noob protection, nie? Elo, elo, zostawcie łapę i